Chodzie dobry właśnie twarz umyłem i maścią to co kupiłem a wam powiem, że wczoraj było tak, że Rowerami przyjeżdżu, przyjeżdżają tutaj, chcieli wołać mnie Latarkami świecą. Nie mogę mógłem spać. Krzysiek dwa razy dzwonił na policję Policja na sygnałach, a ich sporo było. Dlaczego się u tak zręcacie się nad Krzysztofem? Ach. Nie zmieniłem. zmieniłem właśnie. tamto. To było wyprane. Tamto. wyprałem O jaka pogoda? Wczoraj było trzydzieści. Jeden stopni taka temperatura no właśnie po zastrzyku ale już coraz mniej nas była dziennicowa powiem pytała się o że ja chciałem się powiesić, nic sprawdzał, całe, całe wszystko to po prostu, a to powieszone jeszcze trzeba powiesić. O A ja wiem, gdzie powieszę no, kupiłem to. Właśnie, muchy są. Teraz ja, czy to sam je to muszę zrobić. O Oooo Asia Basia Muszę Powiesić только я повешу покуда щеклеет. Вот Nie będziesz się ruszyć A... terwinę. To ciężko Ty mieszkać z Krzysztofem. Krzysiek, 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 no. weź mało tu drabinę i trzeba powiesić. No. Wzięłeś ode mnie 100 zł, kupiłeś drabinę i w dupie masz to wszystko. To ja wszystko muszę kupywać dla ciebie. Tutaj masz małą. Nie pamiętasz? Tam ja już No właśnie, daj spokój, kurwa to jesteś... To ja tubie nie jestem tutaj potrzebny. Ja tobie nie jestem potrzebny, tobie, kurwa, tutaj. No wieśniak pierdolony, no co zrobisz? Trzeba powiesić, o, tam. No właśnie, kurwa, o. Stołki, nie stołki, kurwa, syf jaki, kurwa, tutaj. A zobaczcie, kurwa, co się dzieje tutaj. Zaraz, zaraz, zaraz. Wiśniaku, ty pierdolony, kurwa, znęcasz się, kurwa, nade mną nie dziwne że kurwa ludzie tutaj przychodzą teczki dokumenty od samochodu co zrobisz to mam dosyć jego tutaj dobrze dzielnicowa powiedziała w każdej chwili możesz się wyprowadzić to trzeba będzie zrobić <laughs> Wieśnik, chodź, on kudy, kurwa się przeprowadził tu z rodziną? męczyć kurwa, biały kurwa, mi się nie podoba. Pierdał tam do swojej kurwa z dziury tam. Powiedziałem, że zwiadę trzeba wyrzucić. Śmiecie. Nie, nie trzeba, nic nie, nie trzeba. Nie. O, Kupiłem mu drabinę. No czy on kupił? A. Za moje pieniądze. A. jebie się, żeby się jeło dobrze byłoby choć kurwa. No, no właśnie, wszystko! Kąteczki, ty nie teczki, te niteczki! Gdzie twoje dokumenty od samochodu? Ty powiedziałeś, że ci samochód kupić? Nigdy w życiu nic ci nie kupię, żadnego samochodu. O, widzicie. To wielki prezydent był, chciał być. Bo much, muchów pełno było. Chuda, na mała Idź Ty. Weź i sam idź. Weź zaczep o tutaj. Okręć na lampę. Nie. Bo po co ci ta drabinę, kurwa, 100 zł ote mi wziąłeś? Kurwa... Jak ona? A widzicie? A to ja się tutaj nie... Dla niego nie jestem tutaj potrzebny. Ty już zaczynasz ledwo chodzić. Tak jak wcześniej. O, słyszeliście? No, ledwo zaczyna chodzić. Łazienkrzycz. To niech ludzie wiedzą. Ja ci dupę urdowałem. Zaraz A ty dalej? Mleczka. Mleczka! Mleczka! Ile mleczka? Mleczka, Proszę ile? Bo ledwo chodzisz. Bo już zaczyna ledwo. Bo... O, jak on wygląda? A jak ty wyglądasz? O, jak? Ciekawe, nie ma wagi. To trzeba będzie kupić wagę. Ja kupię wagę i zważymy się. No się. się. No, to jest już 40 kg, na pewno ważysz. 200! To! To, to kerfura trzeba. Ja zajadę i kupię tą wagę i sam przekonać się i zobaczycie, jaka to jest prawda.